Witaj na kanale Autentyczny. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Narcyz nie ma nic do stracenia. Osoby narcystycznie zaburzone angażują się w ekstremalne zachowania, ponieważ nie mają niczego do stracenia. Czują, że ich sytuacja nie może się pogorszyć, jeśli podejmą jakieś ekstremalne zachowania. Czują, że nie mogą pogorszyć tego, co jest obecnie. Kiedy się nad tym zastanowisz, to może być to bardzo smutne. Dlaczego nie robimy tego, co oni? Powodem tego jest posiadanie empatii. Możemy współczuć innym, a także doświadczamy strachu. To nie oznacza, że boimy się narcyza. Możemy obawiać się tego, co dalsza relacja z narcyzem by wywołała, do czego by doprowadziła, jacy byśmy się stali. Obawiamy się tego, co możemy stracić. W przeciwieństwie do narcyza mamy coś do stracenia. Narcyz jednak nie obawia się niczego utracić. To dlatego, że nie ma nic do stracenia. Dlatego nie obawia się angażować w ekstremalne zachowania. Jeśli masz wiele do stracenia, to rozumiesz, że nie powinieneś żyć w taki sposób, w jaki żyje narcyz. Wiesz, że to mogłoby doprowadzić do pewnych konsekwencji, do utraty pozycji, władzy, honoru, do wyrzutów sumienia. Mógłbyś doświadczyć nieprzyjemnych skutków, rzeczy, których wolałbyś uniknąć. Lecz narcyz nie ma takich obaw. Nawet ci, którzy twierdzą, że wierzą w Boga, nie boją się zachowywać niewłaściwie. Nie boją się nad tobą znęcać. A to dlatego, że nie mają nic do stracenia. Dlatego tak naprawdę nie wierzą w Boga. W nic nie wierzą. Gdyby było inaczej, to obawialiby się, że utracą to, w co wierzą.
W rzeczywistości narcyz kłamie odnośnie tego, że w coś wierzy. Tak naprawdę nie wierzy w nic. Nie ceni związków, nie ceni relacji, nie docenia cię. Dlatego nie ma zahamowań przed tym, by być agresywnym w stosunku do ciebie. Narcyz nie boi się, że cię utraci. Jest przyzwyczajony do niestabilnych związków, do toksycznych relacji. Narcyzowi nie jest komfortowo, gdy panuje spokój, gdy jest stabilnie. To nie jest jego naturalne środowisko. Naturalnym środowiskiem dla narcyza jest chaos. Narcyz już oczekuje, że relacja się zakończy. Oczekuje tego już od samego początku. Nawet gdy ty jeszcze niczego nie podejrzewasz. Dlatego narcyz nie ma nic do stracenia. Dlatego angażuje się w takie ekstremalne zachowania. Ponieważ jest tak bardzo nieszczęśliwy, jest nieusatysfakcjonowany, jest niezadowolony ze swojego życia. Narcyz uważa, że w jego przypadku nie może być już gorzej. Nie może się już pogorszyć. Dlatego nie ma żadnej zachęty, by postępować dobrze, by zachowywać się właściwie. W przeciwieństwie do narcyza, możesz się obawiać, gdy jesteś niemiły, wredny. Możesz źle się z tym czuć. Możesz źle się czuć, kiedy krzywdzisz innych, ponieważ to wpływa na twoją reputację. Może to wpłynąć na to, jak widzą cię inni, na to, jakie mają o tobie zdanie, opinie, przekonania. To kolejna rzecz, którą możesz utracić. Narcyz nie ma własnej tożsamości. Może zmienić tożsamość w jednej chwili, tak by osiągnąć pożądany rezultat. Narcyz aż tak bardzo nie obawia się o swoją reputację, ponieważ gdy wszystko się komplikuje, to narcyz ucieknie, porzuci sytuację i znajdzie nowe źródła zasilania.
Znajdzie nową sytuację. Stworzy nową tożsamość. A to dlatego, że narcyz nie ma żadnych przekonań, nie ma żadnego zdania względem siebie samego. Nie ma własnej tożsamości. Dlatego może zmienić całe swoje życie w jednej chwili. A to oznacza, że nie ma niczego do stracenia. Narcyz nie czuje się zobowiązany względem nikogo i niczego. Jego życie nie ma celu, nie ma znaczenia, nie ma kierunku. Dlatego narcyz zachowuje się tak, jakby nie miał nic do stracenia. Narcyz nie ma nic do stracenia. Żyje smutnym, żałosnym, nieszczęśliwym życiem, bez celu, bez sensu. Przez to bardzo różnisz się od narcyza. To uniemożliwia ci robienie tego, co robi narcyz. Przez to powstrzymujesz się przed pewnymi rzeczami. Masz zahamowania, masz granice. Pewnych rzeczy nie zrobisz, nawet jak o nich pomyślisz. Dlatego powinieneś doceniać to, co masz. Powinieneś być wdzięczny, że jesteś tym, kim jesteś. Masz empatię. Niezależnie od tego, jak teraz się czujesz, możesz zmienić swoje życie. A narcyz, nawet jak zmieni tożsamość, to zawsze będzie pozbawiony empatii. Zawsze będzie nieszczęśliwy. Zawsze będzie tworzył kolejne, nic nieznaczące iluzje. Bądź wdzięczny za to, że masz wiele do stracenia. Musisz pamiętać o tym, że możesz coś stracić. Musisz pamiętać o tym, że możesz wiele stracić, będąc w relacji z narcyzem. A to dlatego, że narcyz nie ma nic do stracenia, ponieważ doskonale rozumie, że jego życie nie może się już pogorszyć. Narcyz już jest na samym dnie.
Już sięgnął dna. Już niżej nie da się upaść. Musisz pamiętać, że osoby, które nie mają niczego do stracenia, mogą być bardzo niebezpieczne. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com.